Walt Disney. Jeśli potrafisz o czymś marzyć, to potrafisz także tego dokonać. Sposobem na zaczęcie jest skończenie mówienia i podjęcie działania. My nie robimy filmów, by zarabiać pieniądze. My zarabiamy pieniądze, by móc robić więcej filmów. Wszystkie nasze marzenia mogą się ziścić, jeżeli tylko będziemy mieli odwagę, by do nich dążyć. Zawsze lubię patrzeć na optymistyczną stronę życia, ale jestem realistą wystarczająco, aby wiedzieć, że życie jest sprawą złożoną. Bez natchnienia zginęlibyśmy. Człowiek powinien wyznaczyć swoje cele najwcześniej jak może i poświęcić całą swoją energię i talent, aby je osiągnąć. Wolałbym raczej bawić i mieć nadzieję, że ludzie się czegoś nauczyli, niż edukować ludzi i mieć nadzieję, że się dobrze bawili. Mam tylko nadzieję, że nigdy nie stracimy z oczu jednej rzeczy, że to wszystko zaczęło się od myszy. Śmiech jest ponadczasowy, wyobraźnia nie ma wieku, a marzenia są wieczne. Zabawnie jest robić rzeczy niemożliwe. Dziewczyny mnie nudziły, nadal nudzą. Kocham myszkę Miki bardziej niż jakąkolwiek kobietę, jaką kiedykolwiek znałem. Mężczyzna nigdy nie powinien zaniedbywać swojej rodziny dla interesów. Nie lubię powtarzać sukcesów. Lubię zajmować się innymi sprawami. Kiedy robimy fantazję, nie możemy stracić z oczu rzeczywistości.
Od dawna uważam, że sposobem na odciągnięcie dzieci od kłopotów jest zainteresowanie ich czymś. Rób to, co robisz tak dobrze, by ludzie chcieli zobaczyć to ponownie i przyprowadzić swoich przyjaciół. Myśl, wierz, marz. Miej odwagę. Król Lew. Czasem to, co przetrwa, jest lepsze i silniejsze od tego, co było. Przeszłość często boli. Można od niej uciekać albo wyciągnąć z niej jakieś wnioski. Ważne jest, aby zawsze patrzeć, dokąd się zmierza, a nie gdzie się było. Pamiętaj, kim jesteś. Nie pozwól, aby niebezpieczeństwo cię kontrolowało. Podejmij wyzwanie. Nigdy nie wiesz, dokąd cię to zaprowadzi. Bycie odważnym nie oznacza, że szukasz kłopotów. Uwierz w siebie, a nadejdzie dzień, kiedy inni nie będą mieli innego wyjścia, jak tylko uwierzyć razem z tobą. Prawda jest w oku patrzącego. Spójrz poza to, co widzisz. Idąc przez życie, zobaczysz, że jest tak wiele rzeczy, których nie rozumiemy. I jedyne, co wiemy, to to, że sprawy nie zawsze przebiegają zgodnie z planem. Każdą historię wartą opowiedzenia warto opowiedzieć dwa razy. Podczas gdy inni szukają tego, co mogą zabrać, prawdziwy król szuka tego, co może dać. Każdy jest kimś, nawet nikt. Jeśli dzisiaj jest najgorszy dzień w twoim życiu, to wiesz, że jutro będzie lepsze. Hakuna Matata, czyli nie martw się.
Piotruś Pan. Sekret szczęścia nie polega na robieniu tego, co lubisz, ale na lubieniu tego, co robisz. Musisz pomyśleć o czymś cudownym, a takie myśli same uniosą cię w powietrzu. Świat jest zbudowany z wiary, zaufania i czarodziejskiego pyłu. Odwaga jest na wyciągnięcie ręki, nie trzeba jej kupować za pieniądze, nie trzeba się jej uczyć w szkole. Odwaga to jest coś, no nie? Jeśli masz odwagę, to wszystko musi się udać. W momencie, gdy wątpisz, czy potrafisz latać, na zawsze przestajesz być w stanie to zrobić. Dzwonnik z Notre Dame. Dzisiaj jest dobry dzień, aby spróbować. Alicja w Krainie Czarów. Jeśli nie wiesz, gdzie chcesz iść, to nie ma znaczenia, którą ścieżkę wybierzesz. Daję sobie bardzo dobre rady, ale bardzo rzadko ich przestrzegam. Wyobraźnia jest jedyną bronią w walce z rzeczywistością. Jesteś szalony, zwariowany, ale powiem ci sekret. Wszyscy najlepsi ludzie są. Nie jestem dziwny ani szalony. Moja rzeczywistość jest po prostu inna niż twoja. Nie ma sensu wracać do wczoraj, ponieważ byłam wtedy inną osobą. Każda przygoda wymaga pierwszego kroku. Aladyn. Jak w przypadku wielu innych rzeczy, nie liczy się to, co jest na zewnątrz, ale to, co jest w środku. Oto kwestia życzeń. Im więcej masz, tym więcej chcesz. Rzeczy nie zawsze są takie, na jakie wyglądają. Dzisiejsze wyjątkowe chwile są tylko jutrzejszymi wspomnieniami.
Pocahontas. Czasami prawidłowa droga nie jest wcale najprostsza. Słuchaj sercem swym, wszystko pojmiesz wnet. On chce, żebym była stała jak rzeka, a rzeka wcale nie jest stała. Musisz wybrać własną ścieżkę. Nawet nieujarzmiony górski potok musi kiedyś wpłynąć do wielkiej, spokojnej rzeki. Kraina Lodu. Trzeba znaleźć prawdę, inaczej nie ma przyszłości. Tylko wielka miłość może rozpuścić lód w sercu. Miłość to jak bardziej się martwisz o kogoś niż o siebie. Największym błędem, jaki możesz popełnić w życiu, jest ciągła obawa, że go popełnisz. Mała syrenka. Gdyby każdy złapał kogoś za rękę, może każdy mógłby się czegoś nauczyć i coś zrozumieć. Życie jest pełne trudnych wyborów. Wodorosty są zawsze bardziej zielone w czyimś jeziorze. Nie rozumiem, jak świat, który tworzy tak wspaniałe rzeczy, może być zły. Kopciuszek. Marzenie jest życzeniem wypowiedzianym przez serce. Nawet cuda zajmują trochę czasu. Bez względu na to, jak bardzo smuci się twoje serce, jeśli będziesz nadal wierzyć w sen, którego pragniesz, spełni się. Przede wszystkim samokontrola. Ratatuj. Ciągle myśląc o tym, co było, stracisz z oczu to, co może być.
Nie każdy może być wielkim artystą, ale wielki artysta może objawić się w każdym. Jedyną przewidywalną rzeczą w życiu jest jego nieprzewidywalność. Mulan. Kwiat, który rozkwita w niepogodę, jest rzadszy i piękniejszy niż inne. Jedno ziarnko ryżu może przechylić szalę. Jeden człowiek może czasem przesądzić o zwycięstwie lub klęsce. Uwierz, że możesz, a wtedy to zrobisz. Piękna i bestia. Biblioteka sprawia, że nasz mały zakątek świata wydaje się duży. Herkules. Miarą prawdziwego bohatera nie jest siła mięśni, ale siła serca. Księga dżungli. Czasami musisz po prostu płynąć z prądem. Bambi. Jeśli nie możesz powiedzieć czegoś miłego, nie mów nic. Kubuś Puchatek. Przyjaciel to ktoś, kto pomaga ci wstać, gdy jesteś na dole, a jeśli nie może, kładzie się obok ciebie i słucha. Życie jest podróżą, której należy doświadczyć, a nie problemem do rozwiązania. Czasami najmniejsze rzeczy zajmują najwięcej miejsca w twoim sercu. Lilo i Stitch. Nie pozwól małym rozumom przekonać cię, że twoje marzenia są zbyt duże. Vaiana. Nadchodzi dzień, kiedy będziesz się rozglądać i zdawać sobie sprawę, że szczęście jest tam, gdzie jesteś. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie.
Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. Wybór należy do Ciebie. Kogo wybierzesz teraz? Cytaty z książki Mały Książę. 3. Cytaty motywujące do życia.